Właśnie wracam z programu telewizji w Polsce dwadzieścia cztery, podczas której dowiedzieliśmy się z informacji przekazanej przez sztab Karola Nawrockiego, że cała akcja szyta grubymi nićmi przez Donalda Tuska i jego ekipę o rzekomym wyłudzonym mieszkaniu przez Karola Nawrockiego to ordynarna wrzutka służb specjalnych. Karol Nawrocki kupił to mieszkanie. W akcie notarialnym nie ma ani słowa o opiece, nie ma słowa o służebności. To była normalna transakcja handlowa, a wszystko to zostało ukartowane w kamienicy przy ulicy Kieleckiej, w której mieli spotykać się politycy Platformy Obywatelskiej i służb specjalnych. To pokazuje, jak ważne, aby w tych wyborach, w wyborach prezydenckich wybrać kandydata obywatelskiego, niezależnego od reżimu Donalda Tuska. Proszę was, drodzy Polacy, nie oddajcie władzy w Pałacu Prezydenckim człowiekowi, zastępcy Donalda Tuska, bo będzie po Polsce, bo będzie po naszym kraju. Ludzie, którzy są zdolni do takich rzeczy, są zdolni do wszystkiego. Pamiętajcie o tym.